Cześć, witam Was. Dzisiaj mamy czwartek i szczerze mówiąc, wychodząc ze szkoły już chciałam zacząć tego vloga, ale stwierdziłam, nie no Kinga, później masz full tych takich fragmentów, kiedy zaczynasz vloga, a go nie kończysz. I stwierdziłam, nie, bez sensu, nie będę go zaczynać, bo jak wychodziłam ze szkoły, to spotkałam panią, która <laughs> otwiera i zamyka drzwi, bo ode mnie ze szkoły tak łatwo nie można wyjść. No i zapytała, jak tam Rosiu, mówiłam, że super, że uśmiechnięty cały czas i w ogóle. I tak mi to poprawiło humor, że chciałam się do was odezwać i powiedzieć, ale jest super, jak się wychodzi ze szkoły i wszyscy się pytają, jak tam dzidzia. Mówiłam, że już ma roczek i o, byłam taka w ogóle uśmiechnięta, jak wyszłam. Bo miło jest, jak ktoś się tak zapyta. I wiecie, zawsze pytacie, jak tam moja szkoła zareagowała na to, że jestem w ciąży. No to nie wiem, jak panie zareagowały, jak się dowiedziały, że jestem w ciąży. Natomiast teraz wiedzą, że mam już całkiem duże dziecko i zawsze o nie pytają. I to nie ta jedna moja ulubiona, którą właśnie dzisiaj rozmawiałam, ale też inne. Jest też taka fajna pani na dole w szatni, która zawsze też pyta. Jak na przykład przychodzę później albo wychodzę wcześniej, jestem sama, to podchodzi i zawsze też pyta. Ale to nie o tym. Chciałam wam powiedzieć, że właśnie, że zdecydowałam się, że dzisiaj będzie vlog, ponieważ dawno nie było vlogów. Właśnie idę do domku. Jest 12. Dzisiaj wyjątkowo szybciej. Normalnie jestem o 13, co i tak jest szybko, ale po prostu dzisiaj szybciej, bo nie ma mojej wychowawczyni i zamiast matematyki mamy jakieś zastępstwo takie, na którym za bardzo nic nie będziemy robić, więc zdecydowałam się wrócić szybciej. Jeszcze nie było to takie łatwe, żeby szybciej wyjść, tak jak wam mówiłam. Mój tata musiał dzwonić do pani psycholog, żeby mnie tam zwolnić, bo właśnie nie ma mojego wychowawcy, a tylko wychowawca może to zrobić. Ale się udało. Jeśli chodzi o moje specjalne przywileje w szkole, to raczej takich nie mam. Poza tym, że łatwiej jest mi, mam wrażenie, wyjść, bo niektórzy mówią, że mają problem z wyjściem. Ja przeważnie jak powiem, że mimo że nie mam mojego wychowawcy, powiem, że muszę, bo na przykład nie mamy niani i coś takiego, wiecie, to jakoś tam mam wrażenie, że lepiej mi to idzie i tam nie ma nigdy problemu, żebym wyszła. Panie mi zawsze wierzą, <laughs> więc no. To byłoby chyba na tyle. Ja zawsze gubię wątek. Ale ogólnie dzisiaj, no dzisiaj zobaczymy, co będziemy robić. Ogólnie jest pewien plan, ale nie wiem, czy się uda, więc jeszcze was o tym informować nie będę. Jestem już pod domkiem, więc odezwę się w środku. Dzisiaj robimy coś pysznego na obiad, nie mogę się doczekać. Zaczynam właśnie robić wegański parmezan. Tutaj są orzechy nerkowca, które będą nam potrzebne. Wybrałam ostrze takie do kruszenia lodów, bo orzechy są dość twarde i wgryzam. Do tego płatki drożdżowe, które kupiłam w jakimś takim sklepiku u nas. O dobra, może dwoma rękami. Zakładamy pokrywkę.
I tutaj damy z 8. Zrobiłam oficjalnie swój pierwszy wegański parmezan i jakoś nigdy nie wierzyłam w te wegańskie sery z orzechów, ale to naprawdę działa. Mniam. Całkiem nieźle wygląda. Sobie na takie grudki marchewkę dodałam trochę wody, bo będę to podgrzewać wszystko. Natomiast jeszcze muszę pokroić pieczarki, tu mi zostały. Tę część pokroiłam, ale z Rosiem było mi dość trudno, więc na szczęście zasnął i go odłożyłam. Teraz pokroję cebulkę. Wrzucę to wszystko, podgrzeję i wtedy wam pokażę, jak to będzie wyglądać. I czy w ogóle się upiecze w tym a la Thermomixie, bo nigdy tam nie smażyłam jakby. Okej, skończyłam najgorszą część tego przepisu, czyli obranie i pokrojenie pieczarek. Ja nienawidzę po prostu obierać pieczarek, ale udało się. Mam tam wszystkie warzywa potrzebne do zrobienia przepisu. Zamykam. O, widzę, że tam nabrudziłam pieczarkami, ale to się wyczyści. Dobra, zamykam. I teraz temperaturę muszę ustawić. 30 minut. Najwyżej wyłączę szybciej. No i się będzie przypiekało trochę. Zobaczymy, jak to wyjdzie, a ja w tym czasie zrobię sos. Teraz doczytałam i miałam podsmażyć całą cebulkę z marchewką, a resztę dodać później. Natomiast wrzuciłam wszystko naraz i po prostu ta cebulka nie będzie taka, wiecie, podsmażona, tylko będzie taka ugotowana. Myślę, że to nie zmieni za mocno jakoś tego dania. Nie da się wszystkiego zrobić idealnie za pierwszym razem, wiadomo. <laughs> Więc no, zobaczymy, jak będzie. Na razie mi się tutaj już podgrzało do tych 130, nie, jeszcze się nie podgrzało do tylu stopni, ale już się podgrzewa. Już tam widać, że parują te pieczarki, więc ja w tym czasie robię jeszcze sos beszamelowy i myślę, że to się zrobi. Wydawało mi się, że tam jest napisane, że po prostu wszystko wymieszać i wymieszałam wszystko do tego sosu, a okazało się, że to trzeba zrobić w garnku, więc jakby zrobię troszkę go więcej i zrobię tak jak w przepisie, a później dodam to, co już wymieszałam, jakby te wszystkie składniki. Robię sobie mój sos beszamelowy i w sumie to jest bardzo prosty, mało składników, ale całkiem ładnie pachnie, jest gęsty i wygląda na taki serowy. Uwaliłam ogólnie całą kuchenkę, ale tak poza tym to naprawdę fajnie.
Nagrzewam piekarnik. Tutaj jest mój sos pomidorowy. Nie wygląda zbyt atrakcyjnie, ale myślę, że będzie smaczny. I ten sos beszamelowy, który wygląda super i wow. Jestem w szoku, że on mi tak dobrze wyszedł, bo zrobiłam go źle. Ale wyszedł. <laughs> I tutaj mamy lazaniowe makarony. Tutaj wszystko w mące, o Boże. I parmezan, który przełożyłam do takiego ładnego słoiczka małego. I składamy teraz lasagne w moim naczyniu. Tutaj wszystko w pieczarkach. Nie zwracajcie uwagi. Jesteśmy już w windzie, czekamy na pociąg. Ogólnie zaczęło padać taki śnieg z deszczem, no ale przynajmniej w tej windzie jest ciepło.
Pierwsze piętro.
Więc posiedzimy sobie tutaj.
Pierwsze piętro.
Już myślałam. Posiedzimy sobie tutaj tak z 10 minut, zanim przyjedzie pociąg i może przestanie padać, może w Rumi nie pada. Zobaczymy. Najważniejsze, że zdążyliśmy.
Parter. Wyjście z budynku.
Właśnie wyszłam z mieszkania. Jest jakoś koło 21. Rosiu już śpi, ale Błażej coś tak ciężko. Nie chciał zasnąć. Znaczy zasnął, ale nie chciał spać. Ale już teraz śpi, więc stwierdziłam, że pójdę do Żabki i muszę Rosiowi kupić tubkę w razie czego. Bo on coś tak wczoraj na przykład się budził w nocy, więc lepiej może kupię. Jakiś banana na przykład na śniadanko. Plus mam ochotę na lody, więc powiedziałam Karze, że kupię lody. I może coś tam jeszcze jak będzie ciekawego. I odezwiemy się chyba już razem, bo jak tak zajmujemy się dziećmi, to ciężko coś powiedzieć na vloga. Ale mam nadzieję, że po moim powrocie z Żabki z wami pogadamy. Mamy może w planach dzisiaj zrobić live'a, w sensie nigdy go nie robiłam, więc trochę się stresuję, ale może zrobimy. Na pewno <laughs> dowiecie się teraz. A, Kara mi wysłała klucz do ten, żeby wejść do mieszkania. Dobra. Się zastanawiałam, o co chodzi, jakieś 1,9 coś tam. <laughs> Dobra, idę do Żabki. Wracam z flipsami dla Rocha i lodami. Mam dla niego musik na śniadanko jutro i po prostu myślę, że pójdę do jakiejś piekarni czy coś rano, żeby mu zrobić kanapeczki na śniadanie. I mam jabłuszko jakby coś, więc przeżyjemy. Cześć, witamy was kolejnego dnia. Chłopaki śpią, Kara poszła do sklepu kupić makaron i z psem, bo będziemy robić makaron z suszonymi pomidorami dzisiaj na obiadek. I no tak sobie siedzimy w sumie i oglądamy telewizję. Mogę sobie przynajmniej odpocząć jeden dzień.
Co tam masz? Bardzo szybciutko się ogarnęłam i jedziemy na studniówkę. Dzień dobry, witamy Was 1 lutego. Właśnie jesteśmy z Rosją na spacerku i idziemy odwiedzić Matiego na kręgielni, bo jest w pracy. Byliśmy u Matiego, Rosiu zasnął, jeszcze w sumie prawie godzinę jeździliśmy i wracamy teraz do domku, bo stwierdziłam, że jak Roch śpi, to ja może zmontuję chociażby vloga, który ma się pojawić na kanale w tym czasie, a Roch po prostu sobie pośpi w wózeczku. Więc wracamy. Ogólnie jak byliśmy na tej studniówce, to tam była taka kostka z dziurami i moje szpilki są tak zdarte po przejściu 3 razy może po tej kostce z tyłu i nie wiem właśnie, macie jakieś może sposoby, można posprejować szpilki, żeby jakby dać im drugie życie, bo miałam je ubrane może z 3 razy, a wyglądają po prostu tragicznie i no nie chcę ich wyrzucać. Więc nie wiem, powiedzcie mi, czy da się to jakoś uratować.